Nieopodal wybrzeża Czarnogóry znajduje się miejsce, które wygląda jak plan filmowy serialu Gry o Tron. Kiedyś tętniło życiem. Dziś przypomina o tym, że nawet potężne cywilizacje mogą zniknąć bez śladu. To Stary Bar, kamienne miasto duchów, które przetrwało najazdy, trzęsienia ziemi i czas. Ale czy przetrwa zapomnienie? Stary Bar, zapomniane miasto Czarnogóry. Stary Bar został zbudowany ponad cztery kilometry od dzisiejszego miasta Bar. Dlaczego tak daleko od morza? To proste. Chodziło o obronę. Otoczony górami i murami miał być twierdzą nie do zdobycia. To prawdziwe ruiny miasta, które przez wieki zmieniało swoich władców. Od rzymskich legatów przez bizantyjskich cesarzy, aż po osmańskich paszów. Każda z tych cywilizacji zostawiła tu swój ślad. W kamieniach, murach i milczących ruinach. Dziś postanowiłem je odwiedzić i przekonać się, dlaczego tak mało osób o nim słyszało. Po trzęsieniu ziemi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Stary Bar został niemal całkowicie opuszczony. Tętniące niegdyś życiem miasto zmieniło się w cichy zbiór ruin, stąd metaforyczne określenie miasto duchów. Zwiedzanie zaczynamy przed dawnym budynkiem carinarnicy, Osmańskiego Urzędu Celnego. Tu kupujemy bilet. Kawałek dalej znajduje się sąd miejski, gdzie rozstrzygano sprawy kupieckie i spory między mieszkańcami. Te mury pamiętają lepsze czasy. Były świadkiem licznych oblężeń i zmian władzy. Dziś prowadzą nas dalej w stronę ruin. W okresie panowania weneckiego, czyli w piętnastym szesnastym wieku, Stary Bar, znany jako Antivari, posiadał własny status komunalny, herb, flagę oraz bił własne monety. Miasto cieszyło się znaczną autonomią, co świadczy o jego znaczeniu w regionie. Akwedukt, który widzimy, został zbudowany przez Osmanów w siedemnastym wieku, aby doprowadzić wodę z górskich źródeł. Wysadzono go w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku przez Czarnogórców, by odciąć wodę i zmusić miasto do kapitulacji.
Na górze znajduje się cytadela Tatarowica. Chroniła najważniejszy punkt strategiczny miasta i była ostatnią linią obrony. Dziś to miejsce oferuje najpiękniejszy widok na miasto i góry. Stary Bar jest uważany za największe i najważniejsze średniowieczne stanowisko archeologiczne na Bałkanach. Na obszarze czterech i pół hektara znajdują się pozostałości około sześciuset budynków publicznych i prywatnych świadczące o bogatej historii miasta. Ten budynek to dawny młyn prochowy, miejsce, gdzie składowano i mielono proch. Obecnie to lapidarium, gdzie zgromadzono fragmenty futryn, okien i portali z piętnastego wieku. Następnie ukazuje się nam kościół świętego Weneranda z jedną kopułą i charakterystyczną rozetą nad wejściem. Później został przebudowany, a w podłodze odkryto dwa silosy. Prawdopodobnie służyły do przechowywania zboża lub zapasów, gdy budynek miał już inne niż sakralne przeznaczenie. Następnie docieramy do katedry świętego Jerzego, która została przekształcona w meczet. Została niemal całkowicie zniszczona, gdy piorun uderzył w nią w czasie, gdy w środku składowano materiały wybuchowe. Po drodze mijamy kościół świętej Katarzyny, zbudowany prawdopodobnie w okresie średniowiecza. Choć dziś zachowały się tylko fragmenty murów, świadczy on o religijnym i kulturowym znaczeniu Starego Baru. Następnie docieramy do dzwonnicy nad południową bramą, widocznej z daleka, odbudowanej po trzęsieniu ziemi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Pierwotnie pełniła nie tylko funkcję religijną, ale także obserwacyjną. Z niej można było dostrzec zbliżające się zagrożenie od strony morza i gór. To jeden z symboli Starego Baru, łączący funkcjonalność z architektonicznym pięknem. Po drodze mijamy dom ottomański. Zbudowany przez Osmanów, jest jednym z przykładów życia codziennego w tym mieście.
Docieramy do wystawy archeologicznej, gdzie zebrano znaleziska z całego obszaru ruin. Stary Bar był miejscem współistnienia trzech głównych religii: chrześcijaństwa, katolickiego i prawosławnego oraz islamu. Świadczą o tym liczne świątynie różnych wyznań, które można znaleźć w obrębie murów miasta. Wchodzimy teraz na południowe mury. Widać stąd podejście do bramy, co utrudniało zdobycie zamku. Dzięki tej strategii, wzniesionej w tak ważnym punkcie, obrońcy mogli skutecznie bronić miasta przed atakami. Zamykamy koło i wracamy do punktu, z którego zaczęliśmy. Stary Bar to miejsce, które bardziej się czuje niż ogląda. Jego cisza ma ciężar historii, a każdy kamień skrywa opowieść. Spacerując po ruinach ma się wrażenie, jakby czas zatrzymał się tu dawno temu. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym zapomnianym miejscu. Cześć.